Postrzegam pracownika socjalnego jako to dobro, a nie to, co prezentuje T V N, Uwaga i inne, że tak powiem, seriale. Tak, brzydki pracownik socjalny, bo on rzeczywiście nie złapał tego dziecka, nim ono wypadło przez okno. Także mam nadzieję, że to właśnie to przyniesie taki skutek.
Tak, proszę Państwa, ja, jak to radiowym nastawiałem ucha, no, klub Gumowe Ucho przez cały czas działał, już widziałem trzeci raz. I taka cisza zapadła w momencie, jak Katarzyna Maciąg, jej bohaterka, e, mówi, bo ja już to nie wierzę. Czy to są na przykład takie myśli, tak sformułowane, które czasem Państwo też mieli? No właśnie, ja uważam, że
To uważam jak zrobić. Ten serial jest żywy. Ja nie widziałam, widziałam dzisiaj pierwszy raz i powiem, że naprawdę się wzruszyłam. Nie jestem z tych takich histerycznych. Byłam autentycznie wzruszona, że ujęto tyle elementów. Powódź, powódź, która akurat była kupę lat temu na terenie Wrocławia, odbiła się na mnie do dzisiejszego dnia. Do dzisiejszego dnia melodia, która tam leciała w tle tych wszystkich tych, odzwierciedla się. To było straszne przeżycie. I ja wiem, dlaczego Państwo to pokazaliście, bo też trzeba ściągnąć ludzi, bo to nie jest dla nas też. To jest dla ludzi, prawda? Ludzie mają o nas się coś dowiedzieć. Oczywiście my, my ma być wiarygodny, jest wiarygodny, uważam, że naprawdę w stu procentach. Jak tutaj mówię, obyśmy się spotkali przy drugiej serii, czego Państwu naprawdę y, życzę i, i sobie, i, i nam, dlatego że jest tyle rzeczy do opowiedzenia i takie już widzę te retrospekcje, co można powiedzieć, jak było, jak i szkoda, że Państwa nie było na trzech poprzednich, dwóch poprzednich dniach, bo byśmy zobaczyli.
Czasami do filmu i przez cztery odcinki mówię o tym, że muszę wyjechać. No i tak, za każdym razem powtarzam, że jeżeli tam wyszedł do ubikacji, wróci, żebym ja mógł powiedzieć, że, że muszę wyjechać. No już chyba to nie bardzo może napisać, muszę wyjechać.
tak pan na szczęście, panie Piotrze, bo są takie seriale z Ameryki Łacińskiej, że czterdzieści przez parę odcinków.
No właśnie, a tu jeszcze, mówię, ja miałem okazję obejrzeć drugi odcinek i, i naprawdę oglądałem drugi odcinek i słuchajcie, po prostu gębę otworzyłem i patrzyłem na to, bo nie widziałem, mówię, miesiąc temu we Wrocławiu i naprawdę to są emocje, tam są emocje tych ludzi.
Tam jest chyba
Czasami ci pracownicy, tam, właśnie w tym drugim odcinku jest coś takiego, że ten pracownik stoi obok i tylko tak tego, tego człowieka tak, no, idź tam, spróbuj tam coś. I stoi się przygląda, prawda? I, i ta osoba sama dochodzi do tego, i, i to było fajne, ten odcinek się kończy, że wszyscy na tej sali mieli uśmiech. Udało się, fajnie. Miejmy nadzieję, że będzie lepiej. To o to chodzi.
Żeby mnie podać jako na przykład, nie wiem, kogoś, kto zaczyna ten zawód, czy coś takiego. Jakby ja byłem otwarty do tego, więc nie, nie, jakby nie poszło za tym dalej sprawa, żeby mnie zabrać ze sobą. Więc ja y, intuicyjnie do pewnych rzeczy podchodziłem. Starałem się, jakby mając świadomości to, że moja postać ma opowiedzieć w całym tym scenariuszu pewną historię, staram się być, mówię, w cudzysłowie, no niedobry, czy zły, czy jakiś taki, takim wielkim służbistą, po to, żeby później okazało się to, że to jest moje zadanie tutaj, tutaj jakby do wykonania. A w sytuacjach, w których ja spotykam się później, bo ja też będę prowadził kilka spraw tam z ludźmi, którzy do mnie przyjdą po pomoc, starałem się po prostu zrobić to no, tak, jak ja bym chciał pomóc, bo naprawdę chcę im pomóc, tylko tak jak mówię, od do, ja tak się powiem.
Ten Spider-Man maską telefon też zostanie gdzieś tam jakby.
No
Chociaż trochę.
pewnie tak, no troszkę tak. Później się okaże, że, że, że jednak trzeba troszeczkę więcej z siebie dać, niż tylko tyle, ile jest zapisane. I jakby, mm, jeśli chodzi o przekaz, tak jak wcześniej padło słowo, że ten serial ma reklamować, nie wiem, waszą pracę, czy ma pokazać waszą pracę. Oczywiście, przede wszystkim tak, ale, ale to jest dla mnie ważne. Ten serial ma przede wszystkim też pokazać problemy tych ludzi i wasze problemy i próbę rozwiązania tych problemów. Bo to ja się już spotkałem, bo mieliśmy na przykład pokaz premierowy we Wrocławiu, gdzie też była bardzo duża grupa pracowników i którzy podchodzili do mnie i mówili, że wszystko w porządku, wszystko fajnie, tylko oni to się tak nie rozwiązuje, czy to można byłoby inaczej rozwiązać. Ja się z tym zgadzam. Ale każdy z nas może mieć jakby inny pomysł na rozwiązanie tego problemu. Ważne jest to dla mnie, żeby pokazać problemy tych ludzi i, pro, i, i ludzi jakichś, czyli was, nas w tym serialu, którzy w jakiś tam sposób się z tym zmagają, żeby to wywołało pewną dyskusję. Bo jakby co do pracy, co do konkretnych jakby procedur, które, którym się my kierujemy jako aktorzy, żeby odegrać pewną rolę, oczywiście my możemy się mylić, tak jak mówiłaś przed chwilą, że jest to fikcja, to jest najważniejsze dla mnie, to jest jakiś, jakaś fikcja literacka, to jest po prostu film fabularny, w którym się nie da jeden do jednego opowiedzieć tej historii. Więc tutaj, tutaj oczywiście dyskusja na pewno będzie, na ten temat będą się toczyły jakieś dyskusje, pewnie będzie dużo yy, krytycznych opinii, ale mam nadzieję, że też jest dużo pozytywnych, ponieważ jest to pokazany problem, duży problem. Ja na przykład yy, spotkałem się z taką sytuacją, yy, powiedział mi to, oczywiście pojechałem do takiej pani dyrektor, ona mnie bardzo przyjęła i było super i mówi, słuchaj, tutaj jest takich dwóch rodzynków, w całym naszym ośrodku, nie wiem, pięćdziesiąt pań i ich dwóch, no i przychodzę do nich i rozmawiamy, rozmawiamy i on w pewnym momencie mówi do mnie, że największy problem jego to jest to, że takiej stricte pracy, którą my tutaj pokazujemy w terenie, to jest dwadzieścia do trzydziestu procent. Reszta to jest ta cała biurokracja, którą wy musicie wypełnić, potem musicie gdzie indziej i coś tam. I jakby to będzie później też pokazane.
Moim zdaniem ocena tego serialu, tak naprawdę ocenić go będzie można jako, czy on coś przyniesie, czy on coś nam, czy on coś da, czy, czy on spełni jakąś swoją, jakieś swoje posłannictwo, okaże się w momencie, kiedy powstaną napisy końcowe trzynastego odcinka.
O,
Wtedy nikt by tego serialu nie oglądał. To jest rozrywka, tak? To jest, to jest, to jest serial, to jest coś, co ma służyć rozrywce dla ludzi i musi być rozrywkowy, musi być udramatyzowany w odpowiedni sposób, uproszczony w niektórych miejscach. Nie wiem, czy się ze mną pani scenarzysta zgodzi, ale to jest popkultura po prostu, tak? I jest takie zjawisko też na, na zachodzie, że seriale zaczynają poruszać coraz bardziej trudne tematy. Jest słynny serial The Wire, który opowiada o, o, o Baltimore i o, o policji w Stanach Zjednoczonych. Jest serial Spin, który opowiada o Nowym Orleanie po huraganie, huraganie Katrina. Także popkultura zaczyna coraz większe, coraz trudniejsze tematy podejmować i to jest fantastyczne zjawisko, ponieważ to pozwala rzeczywiście, e, pozwala na ogromne oddziaływanie i bardzo się cieszę, że ten serial powstał, jest, jestem jego ogromnym fanem i czekam na kolejne odcinki.
Czyli jednym słowem odejście Hanny Mostowiak zostanie zdziwione.
No to była bardzo wiadomość.
Nie, nie, bo my czasem oczywiście żartujemy z popkultury, ale pamiętajmy też, że twórcy no, mają presję wyników, słupków oglądalności, prawda? To jest bardzo poważna rzecz, bardzo poważnie traktowana. No niemniej ambicje zmuszają ich często do tego, żeby szukać czegoś, co jest bardzo blisko życia. Ja jestem ciekawy, na ile tutaj im się udało uzyskać taką wiarygodność, i ja twoja opinia.
To pytanie bardziej pytanie do Państwa, jak jest blisko życia, bo to Państwo na co dzień żyjecie w, w tych realiach.
Też pytanie do
Natomiast ja, ja pytałam znajomych moich, którzy pracują w O P S-ie i oni mówili, że to nie jest bardzo blisko życia, to znaczy, że pewne sytuacje są wyostrzone, niektóre się raczej nie zdarzają, że to zależy jaki ośrodek, jaka społeczność, czy to jest mała miejscowość, czy to jest Warszawa, tak, na przykład słyszałam, no nie do, nie do pomyślenia jest przyjście do cyrku w Niemczech, tak, ale myślę sobie, że w Warszawie, tak, ale myślę sobie, że w małej społeczności całkiem to jest możliwe.
No tutaj Wrocław już mamy, prawda?
Tak, to już tutaj może więcej. Więc sporo jest takich sytuacji, które być może się nie zdarzają albo nie są typowe, natomiast jedna moja znajoma, która jest pracownikiem socjalnym, powiedziała, że to w sumie nie jest takie ważne, bo być może ważniejsze w tym wszystkim jest to, że ludzie, którzy nigdy nie przyjdą, nie przychodzili do tej pory do ośrodka, bo uważali, że to jest stygmatyzujące i że to że jakby nie jest dla nich, a potrzebowali pomocy, którym naprawdę dałoby się pomóc, gdyby przyszli, że oni teraz przyjdą, tak, że mają szansę, to jest może ten serial jest trochę Z debiutem, tak? Znaczy, że i, i, i może właśnie dotarcie do bardzo dużej grupy. Nawet jeśli Państwo byście planowali jakieś działania komunikacyjne, to nikt jednak nie chce prawdopodobnie myśleć o zasięgu, a tutaj to jest. I jeszcze jedna rzecz, myślę sobie, że czy to też jest pytanie do Państwa, ale myślę sobie, że gdyby ktoś zrobił serial o P R-owcach, który by trochę uderzał w różne schematy myślenia o nich, to ja byłabym bardzo zainteresowana, tak? Więc myślę sobie, że ciekawe, co Państwo myślą o tym serialu i jak też on może wpłynąć na, na prestiż Państwa zawodu, bo jest to klienci, a dwa to po prostu poczucie, poczucie, że się zajmujecie czymś prestiżowe, doceniane i tak dalej.
No właśnie, chcieliśmy Państwa zapytać o takie pytanie.
Znaczy, jeśli można, to ja bym jeszcze jeszcze jedną rzecz dołożę do tego.
O właśnie, jeszcze Pan Piotr.
Właśnie moim zdaniem rozważanie tego na konkretnych sprawach, czyli konkretna sprawa, że się nie zgadza, bo jest nieprawdopodobna czy coś, to w tym serialu nie powinno do końca mieć miejsca. Ja rozumiem, bo każdy z Was prowadzi setki takich spraw, trudniejszych, łatwiejszych. Może się spotkał z taką sytuacją, że nie wiem, w domu leżała pobita kobieta, czy coś, to, to, to w tym momencie nie ma znaczenia. Ważne jest to, że w Teleexpressie czy w jakichś mediach puszczają nagle przypadek, zamknęli kobietę, a pracownik, pracownik O P S nie dopilnował, że ta kobieta coś tam. No ludzie. I w trzydziestu sekundach wasz wizerunek jest na zasadzie, że wyście nie, nie popracowali, prawda? A tu dzięki temu widać, że jest taki Dorociński, który się zmaga z tym, jest taki Jerzy, taki upierdliwy, który przychodzi, nie sorry stary, musimy ich wyrzucić. Rozumiecie, tego, tego nie widać. Nie da się tego rozważyć co do sprawy, to nie ma... Każdy, kto wejdzie, będzie starał się w to wejść w głąb, przyjdzie do mnie i powie, słuchaj, no tak się Jerzego nie gra. Okej, masz rację, ty byś zagrał Jerzego inaczej, bardziej brutalnie, czy bardziej yy, łagodniej, by byłby bardziej tak, to, to nie o to chodzi. Ważne jest to, żeby spojrzeć na ten serial jako na całość. Pojawił, pojawił się pewien, to jest nieładne, to nie, w ogóle nie użyję tego słowa. Pojawił się film dotyczący pewnej grupy zajmującej się, zajmującej się trudnymi sprawami. Ten serial, jako serial, yy, to też rozmawiali, który, który nie jest jeden do jednego, bo inaczej to, to nie wiem, przyszedł, przyszła była Sergiewicz do, do was do ośrodka, wzięła i zaczęła kręcić dokument, poszłaby na sprawę, to byłby dokument. Puszczono o dwudziestej trzeciej trzydzieści w jedynce albo w dwójce, nikt by tego nie obejrzał, bo wszyscy poszli spać. Tu jest szansa na to, żeby poruszyć pewien temat, chociaż trochę. Jakby rozważanie tego serialu, że on jest nie do końca taki, że jest zupełnie inny, to, to nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby rozmawiać o tym, że dobrze, że to powstało, ponieważ to jest jakaś próba pokazania, z czym wy się zmagacie. Że to nie jest to, że no w ośrodku społecznym kogoś coś tam na przykład, no bo był taki porządny facet i on wypadł przez okno, albo dziecko wypadło przez okno, ośrodek społeczny nie, nie, bo wy nie mogliście nic zrobić, prawda, żeby to dziecko zabrać, ponieważ nie było po takiej sprawie, bo wy zamiast na przykład coś I na to też to.
Nie, oczywiście, tylko tutaj jest ważna rzecz dla tych, którzy nie znają tematu. Powstaje nagle taki punkt odniesienia jak serial. No i tutaj jestem ciekaw Państwa zdania. Bardzo proszę.
Znaczy, ja mam na imię Jerzy Kierwajski, jestem pracownikiem socjalnym z trzynastym numerem dyplomu w Polsce i w kontekście wizerunku przywołałem sobie w konwencji postmoderny dwa takie obrazy. Jeden to obraz tratwy Meduzy, a obraz drugi to szpitala. I nie ulega wątpliwości, że ten serial może mieć pozytywne i negatywne konsekwencje. Na przy-, i mnie na przykład jako profesjonalistę zaniepokoiło to, że będziemy kreowali wizerunek pracownika socjalnego jako wizerunek siostry Teresy. No nie, nie w tym rzecz. My wiemy o tym, że to nie jest prawdziwy wizerunek, bo nie przez przypadek kilkadziesiąt lat temu podjęto decyzję o profesjonalizacji pomocy społecznej. I zastanawiam się, w jakiej mierze ten serial konsumuje atrakcyjność serialu doktora House'a, który jest nośnikiem wiedzy niemalże tajemnej, której używa, żeby rozwiązać określone problemy zdrowotne pacjentów. I w tym względzie nie będziemy mieli a, szansy uzyskania obrazu, który będzie przedstawiał pracownika socjalnego jako profesjonalistę, który działa w sieci. Drugi wielki mankament, moim zdaniem, tego serialu to jest umacnianie przekonania, że to pomoc społeczna jest odpowiedzialna za likwidację skutków powodzi. No nie, no nie. No, to proszę wybaczyć, jeśli władza sama nie bierze na siebie, mając zapisane w ustawie o samorządzie terytorialnym zaspokajanie zbiorowych potrzeb mieszkańców gminy, również tych potrzeb mieszkańców ewakuowanych na skutek powodzi. Jeśli władza nie bierze tego na siebie, a wrzuca na pracownika socjalnego, to pytanie moje jest następujące. Czy my w gruncie rzeczy nie robimy krzywdy pomocy społecznej? Ale nie ulega wątpliwości, że wielkim pozytywem tego serialu jest to, że zaczyna się pokazywać pomoc społeczną, nie tylko jako miejsce wypłacania zasiłków, na marginesie osiemdziesiąt procent osób przychodzących do pomocy społecznej nie przychodzi po to, żeby pies psem się zał, tylko żeby dostać zasiłek. My mówimy o aktywizacji, aktywnej polityce, ale tak naprawdę obywatele oczekują tego, co się nazywa opieką. Natomiast mnie zastanawia jedna rzecz. W jakiej mierze na tym transatlantyku ta publika, czyli obywatele, będą chcieli się czuć współodpowiedzialni, będą się chcieli czuć współfinansujący te akcje ratownicze na tej tratwie Meduzy przeprowadzane między innymi przez pracowników socjalnych. Jestem pełen obaw, że tego oczekiwania ten serial nie spełni, czyli profesjonaliści w wielu momentach będą Zawiedzeni, że na przykład podnosi się kwestię przemocy w rodzinie, jakby ona była największą kwestią danego miasta i danej gminy, podczas gdy wiemy, że to jest bardzo poważny problem społeczny, a najprawdopodobniej, najprawdopodobniej tam, gdzie pracujemy, nie jest on najważniejszą kwestią społeczną wymagającą rozwiązania. Ja przepraszam za ten emocjonalny ton, ale powiem takie zdanie, że ja już będę na emeryturze, a być może prezydentem najjaśniejszy zostanie prezydent, yy, pracownik socjalny. Tak jak kiedyś nie do, nie do pomyślenia w Stanach Zjednoczonych było to, żeby prezydentem mógł zostać Amerykanin, o, jakby to powiedzieć, o, o korzeniach afrykańskich. Ja Państwu serdecznie dziękuję. W każdym razie jedno wiem na pewno, że ten serial wywoła rozmowy nie tylko w domach poszczególnych, ale i w naszym środowisku, żeby ewentualnie drugi czy trzeci serial był bliższy serialowi doktor House w tym wymiarze fascynacji profesjonalizmem, a nie fascynacji powiewem serca.
Ale wie pan, zanim pan zaczął oglądać serial doktor House, miał pan pewnie okazję zobaczyć na przykład serial Na dobre i na złe. Nie chcę tutaj porównywać. Chodzi o to, bardzo się cieszę, że pan mówi o tym, że wywoła to dyskusję, bo chyba na tym polega, na, na tym polega ta cała rzecz.